Hej, siemano, jestem GHexu i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was w kolejnym poradniku. Dzisiaj pokażę wam, jak przesłać pliki, na przykład scenariusze od A O H dwa i tak dalej, do MediaFire, tak żeby inni, nie posiadając nawet licencji, mogli normalnie to pobierać. Więc zacznijmy od pierwszego kroku. Najpierw odpalmy sobie tutaj, jak widzicie, naszą stronę internetową i wpiszmy sobie na przykład tutaj właśnie to MediaFire. MediaFire, ponieważ ja z tego ciągle korzystam i jest to naprawdę fajna opcja, jedna z najlepszych opcji, jakie mogą być do tego. I teraz bierzemy sobie nasz folder, tutaj sobie go zmniejszmy i przekładamy sobie Modern World. Ale przed przełożeniem go tutaj musimy najpierw sobie go zapakować, czyli Add to Modern World. Jak widzicie, normalny to jest scenariusz i mamy go teraz zapakowanego w R A R. I teraz przenosimy to tutaj i jak widzicie, mamy preparing. On nam się tutaj normalnie przesyła, parę tam kilobajtów, weryfi-, weryfikuje to wszystko, kopiujemy link i na przykład wrzucamy jakiś link czy coś takiego i wklejamy po prostu link. kontrol V, Enter i pokazuje nam się taka stronka. Jak klikniemy Download, to automatycznie startuje nam się pobieranie tego pliku. I mamy już wszystko w sumie bardzo dobrze zrobione. Możemy też zrobić, y, to jest też w przypadku, y, Zip Genius, y, jak widzicie, Zip Genius add to modern world kropka zip. Y, To się powinno pojawić albo tutaj, albo ten. O, już mamy w zipie, bierzemy to tutaj, preparing, wszystko nam się tutaj robi i klikamy copy. kontrol V i mamy w zip. Jak widzicie, tutaj nawet po linku można zauważyć, że to jest normalny zip. To znaczy, to jest wszystko w tym filmie. Dzięki wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że przydał się ten oczywiście poradnik. Ja byłem GHexu. Trzymajcie się i hej!